Witam w kolejnym odcinku na kanale Po co ci te śmieci? Głównym bohaterem tego odcinka będzie pewna kamera, która już kiedyś pojawiła się na tym kanale. Jednak w tym odcinku nie będzie w charakterze dawcy części, a głównego bohatera, na którym się skupimy. A jest to kamera Panasonic M3000, oryginalnie nagrywająca w technologii VHS. Na całe szczęście kamera się uruchamia i na wizjerze widoczny jest obraz. A jedyny problem, jaki występuje z tą kamerą, to jest to, że po prostu nie nagrywa. A mówiąc dokładniej, to również nie odtwarza, bo uszkodzeniu uległa głowica, a dokładniej jej łożysko. Naprawa ta dla osób znających się na rzeczy pewnie nie stanowi większego problemu, jednak dla mnie może okazać się problematyczna. Tak się dobrze składa, że ostatnio zakupiłem pewne urządzenie, a jest to graber wideo. Służy on do zgrywania materiału wideo, na przykład na komputer czy telefon. Tak się miło składa, że moja kamera ma wyjście wideo, czyli mógłbym użyć tego grabera do przechwytywania sygnału z niej. Aby całość była lekka i przenośna, nie mogę użyć do zgrywania tego materiału komputera. W tym zadaniu dobrze sprawdzi się telefon z dedykowaną aplikacją. Ale aby to podłączyć, potrzebujemy jeszcze przejściówki USB OTG. Jak widać, graber został od razu wykryty. Teraz za pomocą kabla AV możemy podłączyć kamerę do grabera. Tak prezentuje się ten zestaw. No to jeszcze pozostało włączyć kamerę i na ekranie pojawił się obraz z kamery. Teraz możemy zacząć nagrywać. I jak na razie wygląda to dosyć obiecująco. Taki zestaw działa i spisuje się całkiem dobrze, jednak nie miałoby to większego sensu, gdyby całość pozostała w taki sposób na stole. Byłoby to bardzo trudne w użytkowaniu. Teraz pozostało mi to jakoś zamontować na tej właśnie kamerze.
Chwilę zastanawiałem się, zanim wymyśliłem, gdzie, co i jak zamontować, żeby było to wygodne w użytkowaniu i miało jakikolwiek sens. Jednak po dosyć długim czasie wymyślania udało mi się ustalić wersję końcową. Pozostawała jeszcze kwestia zasilania, ponieważ nie posiadałem oryginalnej baterii. Chciałem oprzeć to na ogniwach 18650, ponieważ dobrze pasowały do miejsca pozostawionego po baterii. Zdecydowałem się na pakiet 3S2P. Jednak dawał on zbyt małe napięcie, bo zaledwie 11,1 V, aby zasilić tą kamerę. Kamera po prostu się po chwili wyłączała. Aby ten zestaw dawał jakiekolwiek sensowne napięcie do zasilania tej kamery, trzeba byłoby do niego dołożyć przetworniczkę Step Up. Na przykład taką, jednak ta jest uszkodzona. Więc muszę ją zamówić. Czyli tym zajmiemy się w innym filmie. Teraz zajmijmy się resztą. Do zamocowania telefonu użyłem stare etui. Telefon dosyć mocno się w nim trzyma. Do wykonania reszty konstrukcji postanowiłem użyć pianki modelarskiej i skleić to wszystko termoklejem. A w taki sposób prezentuje się mocowanie telefonu. I mimo że całość została sklejona termoglutem, tak, wiem,
Termoglut to zło. Confirmed.
ale mimo tego trzyma się to całkiem dobrze i wygląda nie najgorzej. Teraz pozostało już tylko przygotować i zamontować okablowanie. Grabera nie chciałem montować bezpośrednio do kamery na termogluta lub na taśmę dwustronną, ponieważ zamierzam go wykorzystywać również do zgrywania materiału np. z kaset VHS na komputer. Więc w tym celu zbudowałem specjalne opakowanie dla tego właśnie grabera.
Jest ono w środku wyłożone filcem, a graber do niego wchodzi dosyć ciasno, dzięki czemu nie wypadnie, ale da się go wyjąć. Opakowanie przykleiłem do kamery oczywiście za pomocą termogluta. Teraz jeszcze szybki test i jak widać wszystko działa. No i niestety przy wyciąganiu telefonu z case'a musiałem coś źle złapać i telefon zgubił obudowę. A musicie wiedzieć, że nie jest ona zdejmowalna. Telefon oczywiście nadal działa i w kilku sprawnych ruchach udało mi się to dopasować tak, jak powinno być. Teraz dalsza część prac, między innymi skrócenie kabla wideo i przymocowanie pozostałych elementów. Teraz jeszcze kilka ujęć z mojego slidera, który mogliście zobaczyć kilka odcinków temu. Jeśli nie widzieliście, to polecam szybko to nadrobić. Jak dla mnie sama kamera prezentuje się całkiem przyzwoicie. No i wydarzyła się niefajna sytuacja. Kamera mi się przewróciła i oparła się na tym porcie. Płytka pękła, port prawie odleciał. Na szczęście pękło na środku tutaj tych pól lutowniczych, także połowa nadal była połączona z tym. Chwilę zastanawiałem się, czy ta płytka jest na pewno tylko dwuwarstwowa, ale okazało się, że raczej tak. Odświeżyłem te luty i teraz mam nadzieję, że wszystko będzie działać, a jak nie, no to będzie trzeba wydać kolejne 40 zł na kolejny taki graber. A tak swoją drogą, jak na urządzenie za 40 zł ta płytka wygląda całkiem przyzwoicie. No ale co, że wygląda przyzwoicie, jak <laughs> nie będzie działać. No dobra, podłączyłem to, teraz trzeba podłączyć to do telefonu i zobaczyć. Jak wykryje, to super, jak nie wykryje, to... Udało się, wykryło. Teraz przydałby się podłączyć to jeszcze do kamery i zobaczyć, czy jest obraz i czy wszystko wygląda tak, jak powinno. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że to jeszcze zadziała. A jak widać, Obraz jest i wygląda tak, jak powinien. Niestety dwa akumulatory, które teraz przy sobie posiadam, to są wyeksploatowane trupy i na długo nagrywania nie starczają, więc bardzo przepraszam, ale teraz na teście no nie wyjdę z nimi na dwór. A więc cały test odbędzie się w moich czterech ścianach. Tak właśnie prezentowały się przykładowe ujęcia wykonane tą kamerą. Jakość ocencie sami. Ja za to uważam, że jak na kamerę, która domyślnie nagrywała w standardzie VHS, jakość jest naprawdę fajna. Ale nie sama jakość nagrania podoba mi się najbardziej w tej kamerze, ponieważ najbardziej w tej kamerze podoba mi się jej wielkość, bo czuć, że pracuje się z prawdziwą kamerą, a nie tak jak ja, no zazwyczaj nagrywam na kanał po prostu telefonem. Nie ma tej magii. Chociaż prawda jest taka, że warsztat mam tak niewielki, że z taką kamerą ciężko by mi było tam pracować, ale to wcale nie odpycha mnie od pomysłu, żeby może jeden z odcinków właśnie nagrać tą kamerą, albo drugą, którą posiadam, która jest nieprzerobiona i nagrywa nadal w standardzie VHS. No ale werdykt należy do Was, więc jeśli ktoś by chciał, zapraszam do komentarzy. Obiecuję, że pojawi się druga część, w której pokażę, jak zbuduję zasilanie do tej kamery, ponieważ jak na razie wszystkie ujęcia musiały być robione wewnątrz mojego pokoju, ponieważ jestem przywiązany do zasilacza komputerowego, który zasila mi w tym momencie tą kamerę, ponieważ dwa akumulatory, jakie posiadam, są to po prostu trupy. No to podsumowanie. Uważam, że taką przeróbkę warto wykonać, jednak nieraz taką kamerę lepiej zostawić jednak w oryginale. Ja na tą przeróbkę bym się nie zdecydował, gdyby moja była w 100% sprawna.
Ponieważ VHS-y mają również swoją magię. W tym przypadku naprawa mogłaby być dosyć skomplikowana, przynajmniej dla mnie, czyli początkującego w świecie VHS-ów, ponieważ uszkodzona jest głowica, a dokładniej jej łożysko. Teoretycznie można takie kupić i wymienić, ale rozbiórka tej kamery, rozbiórka głowicy, czuję, że może mnie to przerosnąć i mogę jeszcze w dodatku coś zepsuć. Cała przeróbka nie była zbyt skomplikowana, ani nie była również zbyt droga, bo jedyny koszt, jaki poniosłem, był to koszt grabera wideo, czyli około 40 zł. Mimo że kupiłem tanią chińszczyznę, dosyć dobrze się sprawdza, <laughs> więc polecam. No i prawie go uszkodziłem. A więc dziękuję za oglądanie. Dziękuję Ci, drogi widzu, że dotrwałeś do końca i mam nadzieję, że film Ci się podobał. Dziękuję.